No, witajcie w niedzielę. E, tak jak Wam obiecałem wczoraj, jedziemy porozmawiać trochę na temat konstrukcji wspierających do sadu. Omówię Wam trzy sposoby, ponieważ w trzy, na trzy różne sposoby ja to robiłem do tej pory. Przedstawię Wam po prostu wady, zalety takich rozwiązań, ponieważ, no tak jak mówię, nie wszystko się sprawdza, nie wszystko ma sens. Ja tego nie ukrywam, po prostu mówię tak jak jest, jakie ja powiem Wam po prostu, jakie ja błędy popełniłem i dlaczego takie, a nie inne rozwiązanie uważam za no niekoniecznie dobre. Dlatego no zaraz podjeżdżam do kwatery i przedstawię Wam, o co tam w tym wszystkim chodzi. Ok, więc zaczynamy od pierwszego rozwiązania. Jest to konstrukcja oparta na słupach czterometrowych. Tak jak widać, słup jest osadzony na metr w ziemi. I słuchajcie, konstrukcja opiera się na trzech drutach. To widzicie, drut numer jeden. Robione to jest w taki sposób. Drut drugi dokładnie w taki sam sposób i trzeci też dokładnie tak samo. Bambus to jest bambus o wysokości dwa dziewięćdziesiąt, gdzie zaczyna się bambus od pierwszego druta. Na każdym drucie bambus oczywiście montowany za pomocą stebofiksu. I tak to mniej więcej wygląda. Docelowa wysokość prowadzenia drzew przy takim rozwiązaniu to jest, no tak jak widać, jakieś trzy, powiedzmy czterdzieści, trzy pięćdziesiąt maksymalnie, gdzie rozstawa rzędów to jest trzy i pół metra w tym przypadku. Jeżeli chodzi o druty zastosowane w konstrukcji dwa siedem, grubości dwa siedem, tak jak widać, druty montowane na stałe przy słupach krańcowych. Konstrukcja spinana, naciągana w środku za pomocą tych złączek. Kotwa ocynkowana, kręcona na metr w ziemię w odległości, ja z reguły staram, robić, staram się robić kotwy w odległości około metra od, od słupa. Odległość słupów W rzędzie to jest, no odległość między słupami osiem metrów. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o bambusy, druty, to prowadzenie i tak dalej, jest ok. Do tego nie mam żadnych zastrzeżeń. Natomiast podstawowy błąd popełniony w tym przypadku wygląda w ten sposób, że jest źle wykonane kotwienie słupa. Tak jak widzicie, tutaj są pozakładane osłonki po to, żeby po prostu nie, nie rdzewiały te, te mocowania. Jest to zrobione w ten sposób. I to jest błąd z mojej strony, z tego względu, że po prostu do każdego druta dawałem odciąg z linki. Także widzicie, jest to w trzech punktach osobno kotwione. I to jest podstawowy błąd z tego względu, że tak. Tego druta macie napiętego, tego też, no to jest linka, nie drut. Natomiast zobaczcie, co się dzieje z dolnym. On jest tak naprawdę w tym momencie zbędny w tej konstrukcji. Yy, natomiast tak jak mówię, no podstawowym błędem jest to, że nie ma możliwości regulacji przy takim rozwiązaniu. Jedyna możliwość regulacji jest wtedy, jeżeli po prostu yy, no gdzieś, nie wiem, zamocujemy na jakiejś wyciągarce tego słupa, naprężymy go do, do, do zadanego yy, położenia i wtedy można to kręcić od nowa, ale to jest bez sensu. Także tego rozwiązania nie polecam. Jeżeli chodzi, tak jak mówię, o, o bambusy, o, o druty, to to jest ok. Natomiast mocowanie słupa yy, po prostu odpada i koniec, kropka. Także tak wygląda yy, ta, to, to rozwiązanie pierwsze, które stosowałem, ale już go nie stosuję. Ok, przechodzimy do rozwiązania numer dwa. Sposób mocowania bambusa yy, dokładnie taki sam jak na, na poprzedniej kwaterze. Wysokość prowadzenia drzew identyczna, rozstawa rzędów identyczna, rozstawa słupów również osiem metrów. I słuchajcie, sposób kotwienia słupa troszkę inny, bo już słup jest kotwiony. Yy, zwróćcie uwagę, jeżeli nie ma owijki na mocowania, możecie zobaczyć, co się dzieje. Tak to wygląda. I słup jest mocowany w dwóch punktach. Mniej więcej na środku i u samej góry. I po raz kolejny problem jest ten sam, czyli nie mamy możliwości po prostu regulacji tego naciągu słupa. Więc to rozwiązanie w mojej opinii również jest no, nietrafione niestety. Nietrafione, ponieważ no tak jak mówię, no, no jedyna, jedyna opcja, żeby to w jakiś sposób doregulować, no to po prostu trzeba to czymś ciągnąć i, i, i po prostu potem dokręcać. Także nie wycofałem się z tego, nie stosuję tego i tyle w tym temacie.
Tak jak widzicie, tutaj akurat na tej kwaterze możecie sobie zobaczyć, bo korzystam też z tapenera, jak wygląda ten sad. Ta kwatera ma, zaraz poczekajcie, to jest chyba siedemnasty rok. Jak wygląda mocowanie drzewka przy pomocy tapenera po trzech, no praktycznie trzech latach. Także nie ma z tym jakiegoś tam problemu. Natomiast no tego wężyka nie pamiętam, jaki to jest wężyk. Nie polecam. Polecam wężyk ten. Jest po prostu grubszy, ma ścianki. Zszywki tapenera tego nie uszkadzają. Także taka moja drobna sugestia. Gdyby ktoś był zainteresowany tego typu rozwiązaniem, polecam szary wężyk. Także dobra, drugie rozwiązanie mamy omówione. Zostało jeszcze tylko jedno, które stosuję i raczej chyba stosował będę nadal. Także przejeżdżamy dalej. O, tu jak widzicie już pograbione. Dobra, jedziemy na trzecią kwaterę. I przechodzimy do ostatniego rozwiązania. Sytuacja w tym przypadku wygląda następująco. Bambusy krótsze, tak jak już wspominałem. To są bambusy o długości sto pięćdziesiąt centymetrów. One są tutaj troszeczkę za wysoko zamontowane, ponieważ w tym momencie jak montujemy, to montujemy je mniej więcej o około dziesięć, tam piętnaście centymetrów poniżej tego druta. Także tak to wygląda z bambusami. Na środkowym drucie, bo jeden z widzów pytał, bambus jest zamontowany stebofixem. Z tym, że po prostu grubość stebofixa jest dobierana do średnicy kołka. W tym przypadku to jest jakieś, nie wiem, dwanaście milimetrów, czternaście milimetrów, w zależności od bambusa. My to sprawdzaliśmy i najbardziej sprawdza się w tym przypadku Stebofix czternastka i trzynastka. Także w zależności po prostu co jest dostępne, to to bierzemy. I to jest, słuchajcie, wystarczające, bo ten bambus się po prostu najzwyczajniej w świecie tutaj nie rusza. No wiadomo, jeżeli ja to na siłę pociągnę, no to on się ruszy, ale, ale myślę, że to jest na tyle stabilne, że, że jest ok. No na razie to jest wiązane, tak jak widać, tymi sznurkami. Nie sznurkami, tylko tymi wężykami. To też jest jakieś tam rozwiązanie. Nie najgłupsze. Dobra, co do samej konstrukcji. Standardowo trzy druty.
Z tym, że tutaj mamy już zastosowane w konstrukcji inne słupy, bo to są słupy o wysokości trzy i pół metra. Z jakiej to jest firmy, to sami będziecie dobrze wiedzieć. Ja Wam tego słupa dokładnie pokażę, jak on wygląda. O. I teraz tak, samo mocowanie słupa. Mocowanie słupa w dwóch miejscach. Odciąg na drucie trójce. Tu jest akurat dwa siedem, nie, trzy. Kotwa już nie ocynkowana, tylko zwykła. I słuchajcie, to jest robione w ten sposób, że przy górnej części słupa drut jest po prostu zapętlony, a w połowie słupa jest naciągnięty korbą. I to rozwiązanie uważam za najbardziej sensowne z tego względu, że słuchajcie, no ja mam w każdej chwili możliwość manewru. Mogę to dociągnąć, mogę to popuścić. Popuszczać raczej nie będę, ale może się zdarzyć, że trzeba to będzie dociągnąć i wtedy nie mam z tym żadnego problemu. I ta sama sytuacja ma miejsce przy drutach. W przypadku tej konstrukcji zrezygnowałem całkowicie ze złączek, z tego względu, że no słuchajcie, no dobra, na złączce możemy dociągać z jednej i z drugiej strony, no ale możemy tylko dociągać. Natomiast tu ja też mam możliwość regulacji. Też sobie mogę dociągnąć, mogę popuścić, mogę robić z tym, co mi się podoba. Także uważam to za najbardziej sensowne. Co prawda na yy, korbach, jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt wykonania konstrukcji na korbach i na złączkach, no to wiadomo, na korbach wyjdzie delikatnie drożej, z tego względu, że no po prostu na, powiedzmy, no my staramy się nie robić ciągów dłuższych niż dwieście metrów, no to na taki ciąg dwieście metrów przy trzech drutach powiedzmy mamy trzy złączki, gdzie tam złączka kosztuje, nie wiem, w granicach siedmiu złotych, powiedzmy, no to mamy dwadzieścia jeden złotych. Natomiast przy korbach, no to widzicie, raz, dwa, trzy, cztery sztuki, gdzie ja tam kupuję w jakiejś tam trochę lepszej cenie, no przyjmijmy, że na jednego słupa to jest koszt dwudziestu złotych, czyli czterdzieści złotych na jeden ciąg. Wychodzi trochę drożej, ale myślę, że no to jest po prostu cena tego, że, że to jest w mojej opinii, oczywiście tylko i wyłącznie w mojej opinii, yy, bardziej takie no wszechstronne i uniwersalne rozwiązanie. Po prostu daje mi więcej możliwości reagowania na jakieś tam ewentualne yy, rzeczy, które się tam będą działy w przyszłości z konstrukcją. Tak jak wspomniałem, no po prostu ten bambus jest tutaj ciut, ciut za wysoko dany, ale to nie stanowi żadnego problemu. Po prostu teraz jak robimy, no to mówię, yy, on jest po prostu troszkę niżej i sytuacja wygląda tak, że rozstawa w rzędach jest trzy metry, natomiast wysokość prowadzenia całego szpaleru to jest, yy, mówię, dwa osiemdziesiąt do trzech metrów maksymalnie. Maksymalnie. Yy, no bo sami wiecie, chodzi o tą dystrybucję światła w dolne partie drzew, zapąkowanie i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast przy tych nowych nasadzeniach i przy takim gęstym nasadzeniu, tak jak tutaj jest tam co pięćdziesiąt parę, czy pięćdziesiąt, czy pięćdziesiąt dwa centymetry, no po prostu ta konstrukcja musi być, znaczy ten szpaler musi być na tyle zwarty, żeby po prostu raz nie było przy problemów przy, przy, przy przejeżdżaniu, przy rwaniu, a dwa, żeby no po prostu to światło wszędzie doszło i, i no sami wiecie, o co tutaj chodzi. No. Także tak wygląda sprawa z konstrukcjami u mnie. Ja to rozwiązanie stosuję i będę go stosował nadal. No przy pierwszym drzewku wiecie, no bambus musi być ten wysoki, no bo, no bo inaczej nie ma jak tego drzewka tutaj zamocować. Mocowałem swego czasu do druta, to też się nie sprawdza, bo tam w, w miejscach mocowania się robią te raki, więc też nie polecam. Lepiej tego bambusa i tam go przyczepić do tego bambusa. Słuchajcie, spotykam też, co prawda coraz rzadziej, ale jednak nadal spotykam konstrukcje, gdzie po prostu myślę, że to ze względów oszczędnościowych jest sytuacja taka, że najzwyczajniej w świecie ludzie montują słupy trzymetrowe i no kopią tego słupa, nie wiem, na osiemdziesiąt w ziemię, więc on wystaje dwa dwadzieścia, a bambus jest podwieszony i wysokość prowadzenia prawie na trzy i pół metra. No słuchajcie, to nie ma najmniejszego sensu, bo przy, przy pierwszym lepszym plonie, no to się po prostu wywróci. No. To działa jak dźwignia, no te bambusy tam u góry będą po prostu to wywracać i, i, i no szkoda pieniędzy, szkoda czasu na takie, na takie rozwiązania, bo tak jak mówię, no w praktyce się to nie sprawdza, no ale to myślę, że sami dobrze o tym wiecie. Ja tylko o tym mówię, bo po prostu takie przypadki też spotykam. Jest jeszcze sytuacja tego typu, że też widziałem kilka takich rozwiązań, że przy krańcowym słupie drut nie jest, znaczy może nie tak, słup nie jest osobno kotwiony. Słup jest po prostu tak jakby drut przeplatany przez słupa bezpośrednio do kotwy. No takie rozwiązanie też nie ma sensu, no bo sami wiecie, no to będzie działało jak sprężyna. Tam nie ma, nie ma po prostu, słup nie jest stabilny. Mówię o tym krańcowym oczywiście. Więc mówię, no, no, no kilka razy to widziałem, to nie jest jakaś tam powszechna sytuacja, ale, ale gdzieś mi się to rzuciło w oczy. Także takie moje spostrzeżenia. Tak jak mówię, no to jest tylko moje zdanie, tylko moje jakieś tam pomysły na te, na te konstrukcje. Wiadomo, no jeżeli chodzi o konstrukcje przeciwgradowe i tak dalej, no to jest całkowicie inny system. Tam jest, jest wszystko po prostu pospinane na wyższych słupach, także ja nie kwestionuję, nawet się nie wypowiadam na ten temat, bo przeciwgradówki u siebie nie mam. Na dzień dzisiejszy w planach też takich rozwiązań nie mam. Ze względu na, słuchajcie, koszty. No. Nie ukrywam, jest to drogie rozwiązanie. Nie twierdzę, że niedobre, no bo jest dobre, bo po prostu chroni ten plon. Natomiast ja na dzień dzisiejszy opieram po prostu ochronę na, No na ubezpieczeniu najzwyklej, najzwyklej w świecie i, i, i tyle. Także taka sytuacja. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na te pytania, które tam były. Gdyby jakieś jeszcze się pojawiły, no to oczywiście odpowiem. Proszę śmiało pisać w komentarzach. Co do samych słupów. Słuchajcie, no słupy dobre, no. Słupy dobre. Myślę, że tutaj nie ma mm, jakichś zastrzeżeń co do, co do samego, samego, samej jakości wykonania i tak dalej. No ja będę na tym montował przez najbliższe dwa sezony, bo tak jak gdzieś tam na początku tych vlogów wspominałem, jeszcze przez dwa sezony nasadzenia mamy zaplanowane, a potem robimy delikatną pauzę. No jak długo, nie wiem, czas pokaże. Także taka sytuacja z moimi konstrukcjami. Słuchajcie, dzięki za uwagę, miłej niedzieli Wam życzę i pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.